Pierwszy raz zawyżyłam zamiast.
O tym się nie przejmujmy. Wiesz, Sławek.
Te nóżki mają takie faktycznie
Ono.
za błoto.
To błotko za.
Tak, tak.
Odwrotnie.
Co to się stało? Jak to możliwe w ogóle? Takim.
195.
Trzeba by być wyrosnąć im skrzydła pewnie po rozmiarze by wyszło.
Skrzydło. No, chyba tak.
Ostatnie kawałki.
Ja bym jeszcze chciała później też zdjęcie na koniec, jednym większym.
I jaki żarny.
No.
Metal 38.
Chyba przed deszczem skończymy.
248.
No tamte były przemoknięte, te mają suchutko.
Tak. Zanim ją ten
To są nóżki.
kompletem.